Alleluja! Najnowsza komedia Alana Bennetta to dokładnie to, co zaleca Twój lekarz. Już jedenastego kwietnia w sieci Multikino.
Mister Jessup died this morning.
How very rude. Didn't he realize there's a queue?
The notion of a hospital catering for a community from birth to death is a sentimental one.
A bed. Something to die for. Something to die in, too. What makes a good hospital is an available bed.
Ramesh, don't get overexcited, but we may have a bed coming up.
Dla baletomanów i baletomaniaków mamy liczne retransmisje baletu Śpiąca Królewna z Teatru Bolszoj. Pytajcie w swoim kinie. Wszystkie terminy i miejsca pokazów znajdą Państwo zawsze na naszej stronie internetowej i w mediach społecznościowych.